Utrzymują się bardzo dobre warunki do uprawiania sportów zimowych, zarówno w Karpaczu, Zieleńcu, jak i w ośrodkach czeskich Sudetów. Gruba warstwa śniegu na stokach, a do tego sprzyja też aura, choć zimno, niebo z zachmurzeniem maksymalnie umiarkowanym. Pogoda nam w najbliższych dniach nie spłata figla. Od kilku dni po intensywnych opadach śniegu na sytuację na stokach w Winterpolu w Karpaczu nie mogą narzekać nawet najwybredniejsi. Do dyspozycji trzy długie trasy, a na nich od 30 do 100 cm śniegu. Dodajmy, że nartostrady są bardzo dobrze przygotowane, ubite i wyratrakowane. Winterpol w Karpaczu może się pochwalić szybką koleją linową, dlatego nawet przy sporym ruchu nie powinniśmy utonąć w kolejkach do wyciągów. Na dziś ruch na trasach jest umiarkowany, cały czas chłodno, od minus 14 do minus 9 stopni Celsjusza. Jak nie Karpacz, to warto pomyśleć o wyjeździe w Kotlinę Kłodzką. Godnym miejscem na zimowy wypoczynek jest także strefa Winterpol w Zieleńcu. Na nartostradach od 35 do 100 cm śniegu. Warunki w weekend także uległy znaczącej poprawie i obecnie narciarze i snowboardziści oceniają je na bardzo dobre. Większość czołowych tras ośrodka oddana do użytku, tak jak i w Karpaczu, także w Zieleńcu jest chłodno, a nawet trochę chłodniej na termometrach od minus 15 kresek w nocy do minus 9 w dzień. Na koniec informacji narciarskich zaglądamy w czeskie Sudety. W tym rejonie narciarskiej Europy na miłośników białego szaleństwa czeka kilkaset kilometrów świetnie przygotowanych tras. Na najlepszych do metra ubitego śniegu, na tych najsłabiej dośnieżonych 40 cm od minus 15 do minus 7 stopni Celsjusza. W Czechach sporo wolnych miejsc noclegowych o różnym standardzie, ceny bardzo atrakcyjne.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.